Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie. Wracam do Was po nieobecności, która była spowodowana tym, że mojej Karolince rosły po prostu ząbki. I nie chciała spać w dzień, nie chciała spać w nocy, w ogóle była okropnie marudna, a najlepszym miejscem w ogóle w ciągu dnia, gdzie najchętniej spędzała czas, były kolanka mamusi, więc siłą rzeczy nie miałam możliwości nagrania jakiegokolwiek filmiku, ale dzisiaj już do Was wracam. Chciałam się z Wami podzielić. Ci z Was, którzy śledzą mój kanał, wiedzą, że jakiś czas temu brałam udział w konkursie zorganizowanym przez Misia29. Mam nadzieję, że nie pomyliłam nazwy tej użytkowniczki. I ona zorganizowała konkurs kulinarny. Tam było do przygotowania zaproś mnie na obiad bądź zaproś mnie do spa. Ja wybrałam temat właśnie zaproś mnie na obiad, kolację i w odpowiedzi gotowałam dla niej zupkę meksykańską. I tak się stało, że w ogóle bardzo mało osób odpowiedziało na ten konkurs. W zasadzie tylko 6 osób i Misia wpadła na genialny pomysł, a mianowicie postanowiła nagrodzić wszystkie osoby, które się zgłosiły. Po prostu te kosmetyki, które miała przeznaczone jako nagrody, podzieliła pomiędzy wszystkie 6 osób i tym oto sposobem właśnie ja stałam się <laughs> szczęśliwą posiadaczką części z tych nagród. Ok, i wszystko przyszło do mnie zapakowane taką kopertę bąbelkową i dodatkowo było to dla mnie bardzo miłym zaskoczeniem, bo cała ta przesyłka przyszła do mnie w dzień moich imienin. Fakt, że ja w sumie imieniny nie obchodzę, aczkolwiek było to takim też miłym prezentem. I już Wam szybciutko pokazuję, co dostałam od Misi. Przepraszam, że mówię cały czas Misia, ale nie znam Twojego imienia, więc mówię po prostu tak, w taki sposób, jaki masz nick na YouTubie. Więc dostałam od Misi 3 kredeczki. Dwie z nich to są kredki do czego? Do brwi. Jedna taka właśnie dla blondynek z Mary Kay. Matko, światło tutaj jest fatalne i nie wiem, czy będzie cokolwiek widać, ale powinno... Jest Mary Kay. Jest to kredka dla blondynek. Tak jak Wam mówiłam, w takim bardzo jasnym brązie.
Tutaj jest ona. Druga kredka to jest z Eylure, czy jakkolwiek inaczej się to czyta. I to jest też dla blondynek. Pokażę Wam, o tutaj swatcha. Jest to już inny odcień brązu, zbliżony trochę do szarości. Tutaj i z takim grzebyczkiem wygodnym na końcu, że można sobie przeczesać brwi. I trzecią kredką, jaką dostałam, jest to kredka z Hema o numerku 02 i jest to taka, tutaj ta ostatnia, popielata, szara kredka taka. Później, jeżeli jesteśmy przy oczach, to dostałam od Madzi, o Boże, od Madzi, być może i od Madzi, <laughs> nie wiem, od Misi cień z MUA, czyli Makeup Academy. I jest on w takim kolorze fioletowym, aczkolwiek jeżeli spróbuję Wam tu zrobić swatcha, to jest on bardziej taki jako właśnie, powiedziałabym, rozświetlacz. Podług brwiowy, pewnie się będzie nadawał super. I dostałam jeszcze dwa takie pyłki, cienie, takie sproszkowane, Lany May firma. Nie wiem, nie słyszałam nigdy o takiej. W kolorze zielonym, takim bardzo jaśniutkim i ciemny, zwykłym, czarny. Czarny, taki przełamany kolorem troszeczkę grafitowym. Ok. I później dostałam rzeczy do ust. Dostałam błyszczyk taki z NYR firma. Jest to taki w kolorze dość czerwonawym, bym powiedziała, aczkolwiek ładny. Ale słuchajcie, jedyna rzecz, która po prostu jest rewelacyjna w nim, to zapach. Pachnie bosko, normalnie chciałoby się go zjeść. I drugi błyszczyk, a ja. Och, kurde, no nic. Drugi błyszczyk jest taki, jeszcze go nie otwierałam, jest on tutaj zabezpieczony i niech sobie taki będzie. I tutaj do tego była dołączona taka malutka torebeczka, taka jakby jeansowa, takie malutkie kółeczko na drobne monety. No ale teraz w tej chwili nie mogłam go nigdzie znaleźć, bo moja córka go zakosiła od razu, powiedziała, że to jest jej portfelik. Tak więc nie mam go tutaj. I jeszcze z Maybelline też kredka taka.
Blush Beam numer 20, ale też jeszcze jej nie otwierałam. I na razie zostanie ona sobie w opakowaniu. I ostatnią rzeczą do ust jest pomadka z The Body Shop. Taka wysuwana. W takim kolorze, takim rudym. O, w takim. Nie wiem, czy tu, kochani, coś zobaczycie, bo tak jak mówię, światło mam dość kiepskie w tym pokoju. Mnie razi z balkonu. I cokolwiek pokazać Wam jakiś odcień. No i ostatnią rzeczą, którą dostałam od Madzi, jest to Shimmer Body Brush, czyli rozświetlacz w takim pędzelku. Już Wam pokazuję. Nie chcę wyjść, kurde. Dam radę. <laughs> Jest. W takim pędzelku. I co? Jak to działa? Trzeba pewnie... O, jest. I gdzie Wam tu pokażę? O, jacie. I to jest taki właśnie rozświetlacz. Pewnie będzie się też nadawał na szczyty kości policzkowych. Może też do ciała tutaj gdzieś na dekolt. Nie wiem, do rozjaśniania dekoltu spróbuję. I zobaczymy. I do tego wszystkiego Madzia jeszcze... Boże, Madzia, proszę Cię, napisz mi, czy Ty masz faktycznie na imię Madzia. Bo nie wiem, a tak Cię nazywam, może błędnie. I do tego wszystkiego dostałam jeszcze kadzidełka. Jaki to jest zapach? Bo nie wiem. Ale w takim fajnym, ładnym, turkusowo-zielonym kolorze. Jak przyjdzie zima, zrobi się zimno, będziemy na pewno palić. I tak, to są, kochani, wszystkie rzeczy, które dostałam od misia29. Jeszcze raz serdecznie Ci dziękuję. Już do Ciebie pisałam, dziękowałam, ale z tego miejsca chciałabym to zrobić jeszcze raz. Zrobiłaś mi na pewno <laughs> wielką radość tym, że mogłam coś wygrać. Fakt, że wygrało więcej osób, nie tylko ja. Ale myślę, że to też było fajne, bo chyba jeszcze czegoś takiego nie było, że w jakimś konkursie zwyciężyły po prostu wszystkie osoby, które się do niego zgłosiły. Także myślę, że wszystkim tym osobom sprawiłaś radość i I fajnie, więcej takich rzeczy na YouTubie. Jeśli będzie się działo, to myślę, że <laughs> więcej osób będzie zadowolonych i szczęśliwych. Nic, kochani, uciekam, bo zaczynam pleść bez sensu i po co? Do następnego razu. Pa, pa.